Cześć, z tej strony Bartek, jestem fizjoterapeutą. Zapraszam Was na drugi odcinek cyklu Jak tejpować, gdzie pokażę Wam, jak okleić staw łokciowy aplikacją, która jest odciążająca i działa przeciwbólowo. Do wykonania aplikacji potrzebne są trzy paski o długości pięciu kratek. Teraz zginamy tejpa na pół i wycinamy na środku otwór. Mając trzy gotowe tejpy, możemy przejść do robienia aplikacji. Pacjent zgina staw łokciowy. Tejpa rozrywamy na środku, w miejscu, gdzie wycięliśmy otwór. Odrywamy te, tejpa od papieru i naciągamy go z napięciem dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu procent. Środek przyklejamy na wyrostku łokciowym. Końcówki tejpa bez napięcia. Analogicznie postępujemy z resztą taśm.
Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli podobał się Tobie ten film, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!